Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na wyjątkowy odcinek na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne kotlety mielone. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować kilka świeżych produktów. Przede wszystkim świeże mięso mielone. Takie po prostu najlepiej z maszynki. Pół kilograma świeżego, słuchajcie, mięsa mielonego. Dobrze, żeby kotlety były słone. Ja tutaj, słuchajcie, mam też przyprawę do kurczaka i dodam do tego mielonego. Także fajna jest ta przyprawa do kurczaka. Ja ją dodaję i do mielonego, i do ryb. Naprawdę świetnie się sprawdza. Trochę więcej tej. Dobrze jest kupić mięso mielone właśnie takie różnorodne z tłuszczykiem, tak, żeby było troszeczkę tłustsze. No wiecie, smakowo, żeby było też właśnie takie troszeczkę dobre mięso mielone. I zobaczcie, hyc, hyc, hyc i już zrobione, prawda? No, bardzo prosto to idzie. Także myślę, że to jest idealny przepis na zimowe właśnie kotleciki. Strony na złoty kolor. No i tak wysmażamy te wszystkie mielone. Także 5 minut.